No, co to mamy dzisiaj, Aniu?
Myszkę. Taka o, o.
Myszkę. Malutka, ledwo się na dłoni mieści.
Taka szara.
No. Ale to dzisiaj zrobimy tak, że damy jedną czy dwie?
No nie wiem.
<laughs> Damy dwie.
Jaka dieta?
Damy dwie! Dzisiaj ma ten szczęśliwy dzień Pawełek, dawaj.
<laughs> A się uczepiła.
Uważaj, bo wąż cię widzi.
Widzę, widzę, widzę.
Za ogonem tak rzuć po prostu. O, brutalnie, ale prawdziwie. No Pawełek, pokaż co potrafisz. E, nie widzi mysy. Jak on poczuje, że go dotyka, dopiero wtedy się nagle zerwie. O właśnie. O tak. No Pawełek, pokaż. I dorypał mysę. Widać znacznie, że Pawełek jest większy od myszy. Więc to są malutkie myszki. Dla, informacja dla tych, którzy lubią co jest, wszystko, co jest piękne i małe. Ja też lubię piękne i małe. Zaczęła się konsumpcja. Zacznij od dupy strony, bo tu akurat bez różnicy, bo jest tak mała zdobycz, że sobie z tym spokojnie poradzi. Natomiast jak łap, łapie coś większego, to przeważnie, a myślę, że raczej szuka głowy i, i wówczas wtedy zaczyna przez głowę i kończy na ogonie. To mu pójdzie sprawnie i szybko. Jest menda, nie? Potrzymaj, o, dobra. No i dobra, wrzuć mu tam głęboko. Gdzieś tam, tam gdzie poprzednio, tylko mu wrzuć tak, bo teraz zareaguje od razu.
Które miejsce?
Wiesz? O. Szybko. I teraz ją trzyma prosto za paszczę.
O, coś mamy z od akcji. Mysz się coś wyrywa. O, o, kurde. Pawełek, co ty robisz, chłopie? Piękna. Mała myszka walczy o ostatnie jeszcze wdechy. Trzyma idealnie ją za paszczę. O. I cały czas próbuje wziąć oddech. Cały czas próbuje, patrz.
Wytrzymała.
Właśnie. A ten już tak, jak tak obserwuję, to widzę, że on się zabiera właśnie. A, połknę sobie żywą, co ją będę dusił. Teraz właśnie ścisnął i już przestanie myszka. Ładnie tutaj właśnie oprawia. No, co prawda trenuję często, bo mu rzucam różne smakołyki. Ale ta ewidentnie jeszcze, kurde, tak długo jeszcze mała mysz w objęciach Pawełka jeszcze się nie ruszała. To jest coś niewiarygodnego. Ścisnął ją tutaj pięknie, o zobaczcie. W tym miejscu ją ścisnął, dość mocno myślę. Uniemożliwia jej to trochę oddychanie, jeszcze się rusza. Łapkami przebiera jednymi drugimi, ogonem rusza. A Pawełek ją trzyma.
Pawełek się bawi jedzeniem.
<laughs> No, no wiesz, za dużo ma, nie? <laughs> Już, już wiesz, morduje, bo instynkt mu nakazuje, nie? Nie. On ją zeżre zaraz. Czy ona się jeszcze rusza? Jak myślisz?
Już nie.
Już nie, już ją ukatupił. O, patrz, jak sprawnie tu idzie. Mała myszka, a tyle miał z nią kłopotów. A, no jeszcze się coś chyba rusza.
Tomek z uśmiechem do kamery.
No, jak się ładnie uśmiecha.